Witam na kanale Eko Królik. W odcinku dzisiejszym pokażę nowe nabytki, nowe króliki niedawno nabyte na targu do hodowli. Pokażę trzy, bo akurat trzy samiczki udało mi się kupić w dość dobrych pieniążkach. A więc według kolejności, w jakich były kupywane. Pierwszy to jest samiczka. Ona ma niecałe 3 miesiące, podobno Rexa japońskiego. No nie jest jakoś tak super ładnie wybarwiona, ale też cena za nią nie była zbyt wygórowana. Tak się prezentuje. Ma bardzo fajne, miękkie futerko. Wcześniej tej rasy, no wiedziałem o jej istnieniu, ale nigdy na żywo jej nie widziałem. Ani też nie hodowałem. Pan miał samiczki ładnie wybarwione, no ale pani przede mną niestety je wykupiła. Dwie, ta była ostatnia, no i był samczyk bardzo ładnie wybarwiony. No ale mi samczyk nie był potrzebny, tylko samiczki, więc taka została oto zakupiona. Następny królik, jaki udało mi się nabyć, to jest samiczka Rexa. Kosztowała mnie 50 zł, ma również 2 miesiące. No teraz już troszkę więcej, no bo to było tydzień temu kupywane. Tak się prezentuje, jest bardzo ładnie wybarwiona. Zależało mi na samiczce, no bo samczyka posiadam, więc tutaj będzie można coś podziałać. Nie była szczepiona, z tego co się dowiedziałem. Trzeba będzie ją zaszczepić przy okazji szczepienia jakichś tam królików. No i tak się prezentuje. No i ostatnim królikiem, który nabyłem, jest to srokacz niemiecki. Samiczka. No troszkę z nią zaryzykowałem, ponieważ ona ma 2 lata, z tego co pamiętam. Tak, 2 lata ma. Oczywiście posiada rodowód. No i jest kotna. Ja nigdy nie kupuję kotnych samic, no ze względu na to, że to nie jest najlepszy pomysł. No ale tutaj skusiła mnie troszkę cena. No i chęć posiadania takiej samicy. Cena za nią to wynosiła 130 zł po negocjacjach. Czy ona się okoci, tego nie wiem. No ale załóżmy, że się okoci. No prezentuje się naprawdę ładnie.
Jak za tą cenę, no to naprawdę dobry nabytek. Takie samiczki niezakocone bez rodowodu chodzą około 150 zł lub wyżej. Więc tutaj za 130 opłacało się zaryzykować. Ryzykiem tutaj w tym przypadku jest to, że raz, ona może wcale nie być zakocona, a dwa, ona się po prostu może nie zakacać lub po prostu mieć mioty po 1-2 króliki. No ale to jest takie ryzyko. Wiedziałem, na co się pisze, postanowiłem zaryzykować. A więc tak się ten królik prezentuje. Nie chcę go wyciągać, bo tak jak wspominałem, jest kocny. Podobno. Jest troszkę za wcześnie jeszcze, żeby to stwierdzić na 100%. No ale załóżmy, że tak. No i to na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania kanału i na kolejne odcinki z hodowli królików.